Jeżeli Jezus Chrystus nie zmartwychwstał, mówi święty Paweł, nasza wiara jest pusta. Jak się rodzi wiara w Jezusa zmartwychwstałego? Przyjrzyjmy się Ewangelii dzisiejszej. Najpierw jest fakt. Tym faktem jest pusty grób. Pusty grób intryguje. Była przy nim Maria Magdalena. Poszła tam gnana miłością do Jezusa Chrystusa. Kiedy jednak widzi pusty grób, pierwsza myśl, jaka przychodzi jej do głowy, jest taka: skradziono ciało Pana. Gdybyśmy tę Ewangelię czytali dalej, to w tym 20 rozdziale Maria powie to jeszcze dwa razy. Skradziono ciało Pana. Sam pusty grób nie daje wiary w zmartwychwstanie. Miliony ludzi pielgrzymują do pustego grobu Jezusa w Jerozolimie. I wielu z nich wchodzi tam niewierzących i wychodzi niewierzącymi. Niemniej na początku wiary paschalnej jest fakt: pusty grób Jezusa. Kolejny moment rodzenia się tej wiary to jest Słowo. Słyszeliśmy, kiedy Jan wszedł do pustego grobu za Piotrem, ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze Pisma, które mówi, że On ma powstać z martwych. Na sposób chrześcijański rozumiem pusty grób wtedy, kiedy mi go objaśnia Słowo. Jak czytamy Ewangelię męki i zmartwychwstania Pana Jezusa, wszystkie podkreślają ten moment. Jezus objaśnia Słowem to, co się stało przez ostatnie dni. Objaśnia całym Pismem. Tak naprawdę całe Pismo, Stary i Nowy Testament, całe Pismo mówi tylko o tym jednym, o Jezusie Chrystusie, który umarł i zmartwychwstał. I ta obietnica, to wydarzenie Jezusa Chrystusa, który umarł i zmartwychwstał, jest obietnicą skierowaną do nas. Całe Słowo Boga wypełnia się na Jego osobie i w Jego osobie na tym wyjątkowym, paschalnym wydarzeniu, jakim jest Jego śmierć i zmartwychwstanie. Jan ujrzał i uwierzył. Dlaczego? Bo zrozumiał Pisma.
W Ewangelii Łukasza jest moment, kiedy Jezus spotyka swoich uczniów w wieczerniku i święty Łukasz napisał: wtedy otworzył im pisma, żeby je rozumieli. Otwarł przed nimi pisma. I w jaki sposób, jakim kluczem otwarł im te pisma? Powiedział, tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał, zostanie zabity, a trzeciego dnia powstanie z martwych. W jego imię będzie głoszone odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. To jest drugi moment niesłychanie ważny, to jest Pismo. Nie przeskakujmy w naszym życiu wiary tego etapu. Bez Biblii jesteśmy ślepi. Bez Biblii nic nie rozumiemy. Bez Biblii nie rozumiemy pustego grobu. Ale na tym się nie kończy proces rodzenia się wiary paschalnej. I to jest przedziwne, bo usłyszeliśmy przynajmniej o Janie, że ujrzał i uwierzył. Ale kiedy czytamy dalej tę Ewangelię, możecie to zrobić w domu, to jest 20 rozdział Jana. To kiedy Piotr i Jan wrócili do domu, Maria Magdalena została przy grobie, nie chciała odejść. I wtedy objawił się jej żyjący Pan i posłał ją do nich. Idź i powiedz moim uczniom, wstępuję do Ojca mego i do Ojca waszego, do Boga mojego i do Boga waszego. Idź im powiedz. W pierwszej chwili nawet nie rozumiemy, dlaczego ona jeszcze jest do nich posłana, skoro przed chwilą żeśmy usłyszeli, ujrzał i uwierzył. To po co mu jeszcze to posłannictwo Marii Magdaleny? Co tak naprawdę ma znaczyć to, że Jezus ją posyła? Po co? Bo On ją posyła z wiadomością o tym, kim są, kim się stali w wydarzeniu zmartwychwstania. Stali się braćmi. Idź i powiedz moim braciom, wstępuję do Ojca mego i do Ojca waszego. Jezus nie używał tego słowa wcześniej. Bracia. Jesteśmy nawykli do tego słowa. Bracia i siostry, nie? I kiwamy głowami. No, a jak się ma mówić w kościele? No, bracia i siostry. My jesteśmy braćmi i siostrami w zmartwychwstaniu Jezusa, bo w Nim otrzymujemy życie, które jest z Boga.
Zrozumieli Pisma, ale jeszcze ta nowina nie stworzyła z nich wspólnoty, jeszcze z nich nie stworzyła rodziny. To jest dopiero moment, do którego zmierza wiara paschalna. Słowo ci pozwala zrozumieć, ale życie we wspólnocie, jaką jest Kościół, pozwala ci doświadczyć życia, jakie jest od zmartwychwstałego Pana. Kiedy się mierzymy z tą prawdą o zmartwychwstaniu, nam jest potrzebne nie tylko zrozumienie, nam jest potrzebne doświadczenie. A doświadczenie przychodzi we wspólnocie, która jest wspólnotą miłości. Dlategośmy słyszeli w pierwszym czytaniu, jak Piotr podkreślał kilka razy, że Pan nas ustanowił głosicielami, apostołami i świadkami. Co innego jest być apostołem, który mówi, a co innego jest być świadkiem, który pokazuje sobą prawdę, którą przyniósł. Nam jest potrzebne nie tylko zrozumienie Pisma, nam jest potrzebne doświadczenie życia wiecznego we wspólnocie sióstr i braci, jaką jest Kościół. Wiara w zmartwychwstanie nie polega na tym, że każdy z nas w jakimś kącie siądzie z własną Biblią i odkrył, co znaczy, że Pan Jezus zmartwychwstał. A doświadczyłeś to? A wiesz, na czym życie wieczne polega? Kiedyś papież Benedykt XVI o tym pisał bardzo tak poważnie i długo, że właściwie my nie mamy doświadczenia życia wiecznego. Mówimy ciągle o życiu wiecznym. Gdzie jest jego doświadczenie? Gdzie jest jego doświadczenie? Całkiem niedawno miałem takie doświadczenie. Głosiłem rekolekcje akademickie na KUL-u w Wielkim Poście i korzystając z chwili czasu, dosłownie z chwili czasu, poprosiłem, żeby mnie zawieziono na teren obozu koncentracyjnego na Majdanku. Tam jest niesamowita wystawa o ludziach, którzy byli więzieni na Majdanku. Jest pokazany jeden ksiądz, jeden z takich bardziej znanych duszpasterzy lubelskich okresu przedwojennego, który tam trafił jako więzień. I oczywiście podjęto zaraz starania, żeby go uwolnić. I on odpisał tym, którzy się starali go wyciągnąć z obozu koncentracyjnego: zostawcie mnie, ja dopiero tutaj doświadczam życia. Szokujące zdanie. Ja dopiero tutaj doświadczam życia i zaraz potem objaśnia, na czym to życie polega. Obok siebie razem jesteśmy katolicy, protestanci, Żydzi i modlimy się wspólnie do tego samego Boga. I to jest prawdziwe życie.
To nie był czas ekumenizmu w Kościele i to nie był czas jakiegokolwiek jeszcze dialogu w Kościele z innymi, z niechrześcijanami. Ten ksiądz miał poczucie, że coś niesamowitego się stało, że ludzie, którzy jeszcze przed chwilą, nawet jak nie byli dla siebie wrogami, to przynajmniej byli sobie obojętni. Do głowy by im nie przyszło, że mogą razem się pomodlić. Naraz odkryli jakiś niezwykły wymiar życia. Doświadczenie życia z Boga, doświadczenie miłości, która przekracza granice, która obala mury, obala bariery. Jest silniejsza niż to, co nas niby ustawia przeciw sobie, niż nasze przeciwieństwa. Nie dał się wyciągnąć z obozu koncentracyjnego, bo miał doświadczenie życia wiecznego, które tam jest, było uderzające w tej miłości między tak różnymi ludźmi. Naraz odkryli, że są braćmi. To jest to pierwsze czytanie dzisiejsze. Piotr, który wędruje do Korneliusza, jak się tego łatwo słucha. Do kogo poszedł? Do rzymskiego oficera, poszedł do okupanta, do dowódcy okupacyjnej armii. Poszedł mu głosić Jezusa Chrystusa, a potem zobaczył, jak Duch Święty zstępuje na tego Rzymianina i na cały jego dom. I zrozumiał, że to jest miejsce, które jest Kościołem. To są momenty, kiedy się objawia życie z Boga, kiedy się objawia taka miłość. Nie mamy innego doświadczenia życia wiecznego. Wtedy naprawdę widzimy, że ciałem Chrystusa jest Kościół, że żyjącym Panem jest Kościół, że mamy doświadczenie zmartwychwstania Jezusa Chrystusa w Kościele. Rozumienie mamy ze słowa, ale doświadczenie mamy z Kościoła. Zauważyliście, po czym Jezus Chrystus zmartwychwstały się dawał poznawać? Nie po twarzy. Patrzyli na Jego twarz i nie rozpoznawali. Po czym rozpoznawali zmartwychwstałego Pana? Po rękach i po nogach. Pokazał im ręce i nogi. Pokazał im ręce i bok. Znaczy, co im pokazał? Rany. Rany.
Poznajesz Jezusa Chrystusa żyjącego po ranach. Po czym poznajesz Jezusa Chrystusa żyjącego w ciele Kościoła? Po ranach. Patrzymy na ten Kościół, rozpoznajemy w nim żyjącego Pana, który jest mocniejszy niż śmierć, jest mocniejszy niż cierpienie, który daje człowiekowi miłość do nieprzyjaciół, który chroni serce człowieka od chęci zemsty, odwetu, który nie pozwala, żeby człowiek został podbity przez zło, żeby zaczął odpowiadać złem na zło, ciosem na cios, opluciem na oplucie, bluźnierstwem na bluźnierstwo. Chrystus zmartwychwstały ma na swoim ciele rany. Właściwie stosunek do tych ran, dotknięcie tych ran, mówi papież Franciszek, jest tym, co nas przekonuje o zmartwychwstaniu. Ten dzień jest po to, żeby dotknąć ran Jezusa. Można to zrobić, nie wiem, pomagając ludziom obok nas, którzy są bezdomni albo samotni, nie mają z kim zjeść obiadu. Nie macie takich sąsiadów? Jezus Chrystus zmartwychwstał, ma ciało, które nosi rany. To jest rzeczywista nowina, dobra nowina, bo się mierzy ze złem. Doświadczamy żyjącego Pana we wspólnocie Kościoła, która potrafi się zmierzyć z raną, z bólem, z cierpieniem. Wtedy wiesz, że Jezus żyje. Jak cię miłość kieruje ku tym ranom, wtedy wiesz, że Jezus żyje. Nie znamy mocy zmartwychwstania, jeśli nam jest dobrze we wspólnocie Kościoła, tylko wtedy, jak wszystko jest piękne, ugłaskane, ucacane, ajaj, jakie, jakie cudne. Rozumienie i doświadczenie. Rozumienie jest ze słowa, ale doświadczenie jest z Kościoła. I dopiero wtedy mówimy o wierze paschalnej, a jak tej nie mamy, to, mówi Paweł, nasza wiara jest próżna. Zapraszajmy się wzajemnie do tego doświadczenia Jezusa, który żyje. Pobiegnijmy, tak jak mówił ksiądz prałat na początku, do pustego grobu, tak. Zobaczmy, że jest pusty, ale potem odkryjmy jego znaczenie w Słowie, a potem doświadczmy zmartwychwstania we wspólnocie Kościoła. Nie zatrzymujmy się na żadnym z etapów tej drogi. Właśnie po to, żeby nasza wiara była pełna.
Żeby owocowała, żeby nie okazała się pusta. Amen.